Hej, siemanko. Witam w Nakwonie. Też chciałem powiedzieć Nawkon. W Nakwonie, w nowym survivalu. Dość podobnym na wzór Escape from Tarkov. To możemy stakować rzeczy, też mamy taki safe zone, to już mówiłem w tym pierwszym odcinku. Troszeczkę sobie pograłem, przeszedłem samouczka, więc mniej więcej wiem, o co tutaj chodzi, co by trzeba było robić, nie? Zbieramy rzeczy, takie pierdoły, to jest cały czas alfa. Myślę, że gra będzie spoko, jak już ją tutaj ulepszą, na pewno może nie lepsze niż Dead by Daylight, bo to nie Dead by Daylight, tylko The Day Before. Bo widziałem, że jakieś znowu problemy z Day Before są, ale no nieistotne. Nieistotne. Myślę, że ta gra będzie dobra, jak ją trochę tam poprawią, dokończą. Myślę, że będzie naprawdę dobra. To postacie, wybieranie postaci, domy, pewnie urządzanie czy coś takiego do lepszego sprzętu. Może sobie tutaj mikrofon poprawię jeszcze. I w zasadzie to tyle. Tutaj mamy też sekundkę, dystrykty, nie? Tutaj w tych dystryktach mamy tak, te grupy, coś jak w Tarkowie. Tutaj mamy ten dowód. Wszystkich z tych darmowych, co dostałem, to wykorzystałem. Tamtego nie mamy. I tutaj mamy tych typów, tak jak w Tarkowie, nie? Każdy jest za coś innego odpowiedzialny. Ona jest jakby terapeutką, załóżmy, nie? No. No też mam szykowane odcinki z Tarkowa, więc myślę, że spoko. Dobra, no i przedłużając, lecimy tam na mapę. Matchmaking. Myślę, że gra ma naprawdę potencjał, ale no musi trochę minąć czasu, zanim oni ją dokończą, nie? Myślę, że będzie naprawdę spoko. Nie wiem, ile uda mi się odcinków z tego nagrać, ale no to zobaczymy, nie? Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, mamy to. Okej, find you what you need and escape, dobra. Zombiaki nie reagują na latarki. Pracowałem pod jedynką, mamy to. Możemy sobie rzucać. Najlepiej tu wszystko szukać, nie? To mamy, bo tam potem nie wiem, w jaki sposób się to przyda, ale ogólnie pod tabem tutaj mamy, że tak powiem, workbench i to sobie możemy robić lepsze rzeczy. To też odkryłem na tym samouczku. Żeby to mieć, no to mamy ten jeden magazyn i jedną zieloną taśmę, nie? Na łapy. Więc sobie tutaj możemy... No, przechodząc samouczek, nie? Ogarnąłem.
Dobra. Site maintain. Im większy robię hałas, tym gorzej dla mnie. Nie wiem, co z tym gazem, to pewnie trzeba będzie się ewakuować czy coś, nie? Dobra, jak bardzo, pokaż mapę, jak bardzo mamy... Personel jest tam, a... To zniknęło? Nie. W tamtą stronę. To tutaj. Dobra. Ja lecimy coś zobaczyć. Pewno więcej tutaj teraz pokażę niż wcześniej. Strzelałem też z rewolweru. Że spoko jest. Możemy sobie też obezwładniać zombie, to jest też spoko. I tak jak tutaj widzicie, workbench, no zadziałaj. To nie chciało coś. To mamy to. Aha, i żeby to zrobić, to jakąś tam klasę postaci, nie? No dobra, czyli akurat tego nie zrobimy. Do dalszej klasy postaci trzeba by było zapłacić znowu tą stówę. Mi się za bardzo nie opyla. To jest dobre, zaraz, zaraz wam pokażę. Sobie tak, podchodzimy do niego. Ale to już pewnie też widzieliście, nie? On ciacha. To po cichu. Czy uda mi się tam podejść w ogóle? Kurwa. Nie wiem, to ciszej otwierać. To sprawdzamy od razu tył. Ten idzie w naszą stronę chyba? Dobra. Cholera. Dobra. Robimy dyla. Karetka, której znowu nie. Skończyłem lutność. O, to coś gdzieś przerwy.
Dobra. Okej. Zobaczmy, co on tu ma, jakieś takie szmaty, nie? Na pewno o wiele lepiej mi się teraz gra, jak przyszedłem ten samouczek, wiem co i jak. 3 minuty, nie wiem co z tym gazem. Próbujemy zrobić tam tą misję, co nam każe. O, teraz coś się dźwięki zbugowały, nie? Lepiej są, dobra. A więc nie przejdziemy. Nie wiem, czy tam chłopy nie są z prawej strony. Za murem. Tego byśmy mogli... W budynku nie wiem, czy też nie ma nikogo. Pewno musimy też na bezpiecznie wyjść. To jest taki priorytet jak w Tarkowie, nie? O, ktoś tu jest. Dobra, zrobimy coś takiego. Że się uda. Tam był ziomek. Wydarł japę. Ziomek się może spenia. Minuty do gazu. Może nie podejdzie tamtędy. Kurde, chciałem tam wejść. Chyba źle poszedłem.
Mam wyjście. Ja chcę wejść tam do środka. Ja nie mogę złapać. Jestem ciekawy, co z tym gazem będzie. Chcę to też sprawdzić. Okej, zobaczymy. Można przejść? Można. Zauważenia. Zbieramy sobie może... Tego chcę zobaczyć, co będzie za tą misję. Może ten gold, który jest nam potrzebny. Warto zbierać właśnie po to. Bo jakby się tu dostać, to chyba po tym autobusie. Tam ktoś biegał po górze. Tu chyba można wejść. Tu coś jest fajnego. Dobra. Jak tam wejść?
Strzelił. Mamy lipę. Myślę, żeby trzeba było stąd uciekać, nie? Jak ktoś już ma spluwę, to wystarczy ze spluwy jeden strzał. Nawet z zombiaka. Żeby gdzieś tam bliżej jeszcze się przedostać. Coś zobaczyć, może tutaj będzie w pobliżu. Ale jak gościu mu już ma spluwę, to już jest lipa. Tam coś jest? Jakiś komputer? Nie, lampa. Dobra, myślałem, że komputer. Samy. Aha, to klucze są potrzebne, dobra. To już wiadomo, po co te klucze, co zbierałem. Bandaże, spoko. Wejdę ją sobie do ten. Mam 2 minuty jeszcze do ekstrakcji, zanim się zacznie pełny dym. A tutaj też jest potrzebny klucz, dobra. Jakieś pewnie lepsze medykamenty. Dobra, tam są zombie. Puszkę. Gra jest bardzo fajna, jak już się ogarnie samouczek. Mniej więcej wie, co ma się robić. Tak samo jak w Tarkowie, to jedyny taki punkt zaczepienia się, na który trzeba uważać, to są gracze inni. Możemy sobie pomóc albo i wyjść razem, albo no naparzać się. Ja nie wiem, gdzie tu jeszcze broni szukać, ale jakbym tu wlazł z bronią, to bym na kozaku już wszędzie właził. Jak przytrzymamy lewy alt, to o, zmieniamy sobie kamerę na lewą stronę, żeby się rozejrzeć. Tam coś... Tamten chyba nie żyje. Ty, on spał. Zniknął. Dobra. Ktoś tu strzela.
Też możemy wyjść? Nie, dobra, ten wstaje. Myślałem, że po jakichś budynkach, nie? Można ten. Nie chcę wstać, tam jest zombie jak na... No, tu go możemy ciachnąć, tam nie. To jest chyba mój najdłuższy rajd, że tak powiem. Jak na razie. 15 sekund, zobaczymy, co się będzie działo. Teraz będę sprintował. Dobra. Szybko się rozprzestrzenia gaz. Dobra. Palimy dzidy po prostu. O, troszeczkę spadków FPS-ów. Kurde, nie mam nic takiego. Trzeba z nim walczyć. Jeszcze dwie skrzynki. No leż. Ja nie będzie miał nic ciekawego. I dzida. Myślę, że to będzie tu wszystko. Dobra. Żeby się ekstraktować, musimy też bezpiecznie, więc zobaczę, czy tu nie ma innego zombie. Tego uduszę. Chociaż chyba nie trzeba będzie. Każdy ma gdzie indziej wyjście, tak jak w Tarkowie. Więc dobra. Myślę, że uda nam się uciec. 5 minut będzie się dalej gaz rozprzestrzeniał. Dobra, czyli uciekliśmy. Nie zrobiliśmy tej misji, bo ja nie wiem, jak się tam dostać, nie? Kompletnie. Zobaczmy teraz. Ale dużo rzeczy zebraliśmy. Okej, tu... O, changes nie wymieniliśmy. Okej, mamy dużo rzeczy, nie? Nie wiem, czy to nam się w jakiś sposób przyda. O, za tyle można sprzedać.
Teraz sobie podkładamy. Okej, czyli to w quick slotach konsum. Jak to się je, żeby tutaj to jedzenie, dobra. Okej, czyli zjadł. Mamy sobie tu. Okej. W zasadzie to tyle. Zobaczymy, co mi się uda zgarnąć w następnych chwilach. Także trzymajcie się. Hej, hej.
Lost. I won't fight against the clock. Time's a limited gift from God. One day I will be victorious. One day I will be victorious. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.